Jedynym sposobem, żeby prowadzić biznes, jest wymiana wartości. Zamiana polskiej złotówki na wartość. Jest natomiast jedna rzecz, która sprawi, że obcy ludzie będą chcieli od nas kupić, czyli zamienić swoje pieniądze na naszą wartość i jest to oferta. Oferta jest rzeczą, która przyciąga do Ciebie nowych klientów, czyli jest podstawą Twojego biznesu. Brak oferty, brak pieniędzy, brak życia. Słaba oferta, ujemny zysk, ciężkie życie. Dobra oferta, jest zysk, jest biznes i jest życie. Przedstawię Wam teraz, jak możecie podnieść wartość swoich usług na podstawie zrobienia po prostu dobrej oferty. Będę się tutaj wzorował na Value Equation prosto od książki Alexa Hormoziego $100M Offers. W liczniku mamy wymarzony rezultat pomnożony przez prawdopodobieństwo osiągnięcia tego rezultatu. I wymarzony rezultat jest to ten stan docelowy, gdzie byśmy chcieli dojść. Na przykład docelowym rezultatem może być 10 nowych klientów, natomiast następnie to prawdopodobieństwo osiągnięcia tego rezultatu to jeśli ktoś kupowałby ode mnie jakiś produkt, na przykład stworzenie takiej oferty dla niego i widziałby już wcześniej mnóstwo moich materiałów, gdzie wypowiadam się o tym, jak tworzyłem takie oferty i ja tą ofertę będę tworzył dla niego, to postrzeganie osiągnięcia tego rezultatu jest niesamowicie wysokie, ponieważ ja zrobiłem to już wiele razy i jestem w tym bardzo dobry. Im większy mamy licznik, tym większa jest następnie wartość. Natomiast w mianowniku mamy okres czasu do osiągnięcia tego rezultatu, czyli mogę na przykład tą ofertę stworzyć w 1 minutę, 30 minut, godzinę, pomnożone przez wysiłek i poświęcenie. Wysiłek i poświęcenie w moim przypadku byłoby w tym momencie zerowe, ponieważ jedyne co musiałem zrobić, to mi zapłacić. Podam teraz bardzo dobry przykład, z którym ostatnio mam do czynienia, ponieważ prowadzę się do nowego mieszkania i na razie jeszcze gotuję samemu. Mamy dwie możliwości osiągnięcia tego samego celu, czyli dostania gotowego posiłku do zjedzenia na przykład na obiad. Opcja pierwsza, możemy pójść do sklepu, kupić mięso i przygotować to sobie samemu i wtedy nasz wymarzony rezultat, będę się tutaj posługiwał liczbami w skali 1 na 10. Nasz wymarzony rezultat jest 10 na 10, ponieważ otrzymamy w tym przypadku nasz gotowy produkt jako nasz obiad, który bardzo chcemy i to jest ten nasz cel. Następnie prawdopodobieństwo osiągnięcia tego rezultatu damy sobie na piątkę, bo jakimś Gordon Ramsayem czy Magdą Gessler nie jestem, ale też coś o gotowaniu wiem. Następnie mamy w mianowniku czas, no mnóstwo czasu muszę na to poświęcić, więc muszę iść do sklepu, muszę kupić te składniki, muszę to wszystko przygotować jeszcze. Więc czas do osiągnięcia celu daję tutaj 10, I następnie ten wysiłek i poświęcenie też daje 10, bo mnóstwo tutaj swojego nie dość, że czasu, to jeszcze wysiłku musisz poświęcić, żeby ten obiad przygotować. Jeśli sobie teraz to wszystko pomnożymy, to wyjdzie nam, że wartość jest 0,5, czyli bardzo niska. Drugą opcją jest zamówienie sobie obiadu na przykład z Uber Eats. Ten sam wymarzony rezultat w postaci obiadu, natomiast to prawdopodobieństwo osiągnięcia tego rezultatu jest dużo wyższe, ponieważ w tej restauracji ludzie, którzy tam pracują, robili te obiady przez mnóstwo czasu, robią to codziennie po kilkadziesiąt albo nawet kilkaset razy, więc znają się po prostu na rzeczy. Więc tutaj to prawdopodobieństwo osiągnięcia rezultatu dajmy na 10, około 10-30 minut i mamy to wozione nawet pod drzwi, więc dajmy 1 i wysiłek i poświęcenie też 1, bo jedyne co musieliśmy zrobić, to wejść na swój telefon, zamówić i już mamy pod drzwiami. Jak sobie to wszystko przemnożymy, to wychodzi nam, że wartość mamy 100. I teraz porównamy sobie te dwie oferty, gdzie mamy jedną wartość 0,5, drugą mamy 100. Oczywiste jest, że za tą drugą będziemy w stanie zapłacić więcej pieniędzy, ponieważ daje nam ona większą wartość. Dodatkową wskazówką jest też to, jak podniesienie cen może wpłynąć na jakość naszego produktu. Jeśli podniesiemy cenę do góry, to emocjonalna inwestycja naszych klientów również idzie do góry. Jeśli podnosimy ceny, rezultaty naszych klientów również idą do góry. Jeśli podniesiemy ceny, to też postrzegana wartość naszego produktu idzie do góry, więc można tak powiedzieć, że podnosząc ceny, zwiększamy wartość swojego produktu. Jak już wiemy, jak zrobić ofertę, to musimy jeszcze znaleźć osobę i rynek, którym możemy ją przedstawić. I najważniejsze jest to, żeby ten rynek miał na tyle dużo pieniędzy, żeby był nam w stanie za to zapłacić. Omówienie tego tematu znajdziecie w kolejnym odcinku na playliście Biznes od 0 do 5000.